Dzień dobry. Dzisiaj w naszym studiu witamy sierżanta Przemysława Urbanka, który na co dzień jeździ na służbowym motocyklu w Wydziale Ruchu Drogowego w Komendzie Miejskiej Policji w Radomiu. Cześć Przemku.
Dzień dobry.
Powiedz mi, ile masz lat służby?
Służby mam prawie 5 lat. Początki stawiałem jeszcze w samodzielnym pododdziale prewencji. Teraz został przestawiony na oddziały prewencji. Po 2 latach dowiedziałem się, że jest możliwość wstąpienia do formacji motocyklowej. Z racji tego, że motocykle są moją pasją, podjąłem decyzję, że chcę być w tej formacji. Pomimo starań udało mi się i jestem w tym miejscu, w którym teraz jestem.
Powiedziałeś, że motocykle są twoją pasją. Udaje ci się łączyć tą pasję ze służbą?
Zgadza się, w służbie, jak przychodzi okres wiosenno-letni, zaczynamy służbę pełnić na motocyklu, co daje dużo, dużo uśmiechu na mojej twarzy. Z racji tego, że mogę spełniać swoje pasje, hobby największe, a przy czym mogę łączyć to ze służbą i poprawą bezpieczeństwa w ruchu drogowym innych uczestników.
Jak reagują właśnie kierowcy, jak widzą motocyklistę, który zatrzymuje ich do kontroli?
Myślę, że kierowcy są zaskoczeni. My na motocyklach, z uwagi na to, że jesteśmy bardzo mobili, pojawiamy się, można powiedzieć, znikąd. Gdy kierujący zostaje zatrzymany, zdarza się sytuacja, że widać ich strach w oczach, że co to się stało, że policjant na motocyklu podjeżdża, mimo tego, że jemu nie, wydaje się, że nic nie popełni żadnego wykroczenia. A jak widać, naocznie ujawniliśmy, zaczynamy rozmawiać z panem i faktycznie wychodzi tak, jak my widzieliśmy, a nie tak, jak pan myślał.
Czy miałeś takie interwencje, które zapadły ci gdzieś głęboko w twojej pamięci?
Najbardziej zapadła mi w pamięć interwencja zlecona przez dyżurnego. Miała być prosta kolizja na parkingu, także udaliśmy się z moim współpatrolowcem na miejsce interwencji. Wyszła do nas kobieta zgłaszająca, żeby opowiedzieć całą sytuację i zaprowadzić nas na miejsce tego zdarzenia. Jak dotarliśmy na to miejsce, okazało się, że sprawca tego zdarzenia po prostu sobie odszedł, stwierdził, że on nie jest niczym tu potrzebny. Po rozpytaniu zgłaszającej, jak ten mężczyzna był ubrany, uświadomiłem sobie, że dojeżdżając na to miejsce, widziałem osobę ubraną właśnie w ten sposób i z charakterystycznymi cechami, jakie opisała kobieta. Po pewnym momencie po drugiej stronie za krzaków, można powiedzieć, zauważyłem mężczyznę, który obserwuje nasze czynności, które prowadzimy na miejscu kolizji. Także zacząłem do niego podchodzić. On na mój widok, jak mnie zobaczył, zaczął uciekać. No to w całym rynsztunku, kombinezonie motocyklowym udałem się w pieszy pościg za tą osobą.
Pościg trwał, nie wiem, może z kilometr. Na całe szczęście udało mi się osobę zatrzymać. Mężczyzna był w szoku, że chłopak mojej postury w pełnym rynsztunku motocyklowym, który dokłada pełnych kolejnych kilogramów, dogonił go i zatrzymał go. Niestety los chciał, że mężczyzna posiadał przy sobie środki działające podobnie do alkoholu. Dodatkowo po wylegitymowaniu okazał się osobą poszukiwaną. Także bardzo był zdziwiony i z prostej kolizji wyszła naprawdę dosyć poważna interwencja, bo tak naprawdę nie wiemy, z kim mamy do czynienia.
Pewnie był zdziwiony, że dogoniłeś go w tym całym rynsztunku.
A kolejna sytuacja dosłownie kilka dni temu. Zatrzymałem do kontroli drogowej motocyklistę po zakończonej interwencji. Można powiedzieć, że to mój rówieśnik. Zaczął się dopytywać, jak wygląda służba w policji, bo jego pasją też są motocykle. Też się zastanawiam nad tym i widząc mnie na tym motocyklu, stwierdził, że widzi siebie. Po krótkiej rozmowie opowiedziałem mu, jak wygląda cała sytuacja. Chłopak był zadowolony, podziękował. Mam nadzieję, że go zachęciłem do wstąpienia w nasze szeregi.
Przemek, powiedz mi, a co twoja rodzina myśli o tym, że zostałeś policjantem?
Przede wszystkim rozpiera ich duma, że służę w policji, że mogę pomagać innym i dbać o bezpieczeństwo innych osób. Dodatkowo moja pasja do motocykli dzielę wspólnie z moją narzeczoną. Po 8 godzinach służby na motocyklu narzeczona dziwi się, skąd ja mam jeszcze tyle energii, żeby wsiąść na swój prywatny motocykl i zabrać ją na jakąś przejażdżkę gdzieś w podróż.
Dziękuję Ci bardzo, życzę dużo zdrowia, samych sukcesów i oczywiście tyle samo powrotów ze służby, co wyjazdów.
Dziękuję ślicznie.